Czterdziestoletnia mężatka z Białorusi pomagająca naszemu trzydziestosześcioletniemu rodakowi w pozyskiwaniu próbki plemników do badania płodności? Pozbawiająca go przy tym dziewictwa na wąskiej kanapie w klinice płodności? Do tego jeszcze kandydatka na jego żonę? Dzisiejszy film pokaże Ci, że nie tylko kobiety popełniają łatwe do uniknięcia błędy w relacjach z płcią przeciwną, ale też zdarza się to mężczyznom. No nie muszą te przykłady być tak ekstremalne jak u naszego widza, nazwijmy go tutaj Markiem, ale i tak mogą zmarnować Ci całe życie. Wnioski płynące z tego filmu przydadzą Ci się niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną czy kobietą, dlatego obejrzyj go uważnie do końca. Marek napisał w mailu do mnie, cytuję: Oglądając pana filmy na YouTubie postanowiłem podzielić się swoją historią. Mam prawie trzydzieści sześć lat, jestem po kilku przelotnych znajomościach, które jak dotąd nie miały poważnego charakteru. Koniec cytatu. Tutaj mam uwagę już na samym początku. trzydziestosześcioletni mężczyzna miał w życiu kilka przelotnych znajomości. No kilka to stanowczo za mało. Dlaczego? Bardzo wiele praktycznych umiejętności związanych z płcią przeciwną można nabyć tylko przez doświadczenie, wchodząc w relacje z żywymi ludźmi w realu. Ja nawet jako jeden z autorów naszego popularnego podręcznika Sukces w relacjach damsko-męskich, który obejmuje no prawie całokształt wiedzy, który do tego potrzebuję, żeby zbudować relacje, ja muszę przyznać, że pewnych rzeczy i wyczucia no po prostu nie nauczysz się z książki. Dlatego trzeba poznawać i zaprzyjaźniać się z możliwie różnorodnymi osobami płci przeciwnej. To dotyczy nie tylko mężczyzn, kobiety tak samo potrzebują takiej praktyki. Pamiętaj, po zaledwie kilku jakichś przelotnych znajomościach masz naprawdę <laughs> bardzo niewielkie pojęcie, jakie są kobiety i co w ogóle z nimi możesz robić. Zwłaszcza jeśli, tak jak to wynika z maila, no były to znajomości platoniczne. W rezultacie tego braku doświadczenia jako facet masz tendencję do podejmowania złych decyzji i niepotrzebnego ograniczania sobie możliwości wyboru i działań. Jak ostro to zaistniało u Marka, to zobaczysz w tym filmie. Najpierw jednak zacytuję, kim była kobieta, wokół której będzie się toczyła cała ta historia. Cytuję z jego maila. W ubiegłym roku poznałem starszą od siebie kobietę, obywatelkę Białorusi, która przyjechała do Polski dwa lata temu. Wszystko byłoby w porządku, ale dziewczyna ma męża i dwóch synów. Jest ode mnie starsza i ma czterdzieści jeden lat. Koniec cytatu. No, zacznijmy omawianie istniejących wyzwań od tych najłatwiejszych, a skończywszy na najgorszych. To, że ta kobieta, nazwijmy ją tutaj Masza, pochodzi z innego kraju, no nie musi samo w sobie stanowić problemu. Pewnie, że w takich relacjach mogą wystąpić różne różnice kulturowe. Ja sam jako Polak w Austrii, Niemczech i Stanach, no mogę coś na temat powiedzieć. Ale dokładnie tak samo jak w przypadku potencjalnego partnera czy partnerki z naszego kraju, trzeba się po prostu uważnie przyglądać i zobaczyć, czy po prostu pasujecie do siebie.
Wiek Maszy, o ile nie planujesz związku, w którym chcesz spłodzić dzieci, też nie powinien stanowić problemu. Wiele kobiet w tym wieku zna już siebie i wie, co chce od życia, znają swoje potrzeby, a to bardzo wiele rzeczy ułatwia. Również jeśli chodzi o sprawę seksu. Zazwyczaj takie kobiety są znacznie lepszymi partnerkami, zwłaszcza jeżeli nauczyły się akceptować same siebie i nie próbują schować jakichś kompleksów albo, co gorsza, odgrywać ich na tobie. Za to ta trzecia sprawa, fakt, że ma męża i synów, powoduje, że wbrew twierdzeniu Marka nic nie jest w porządku. Z takimi kobietami możesz się zaprzyjaźnić, to zalecam tak czy inaczej, ale w miarę możliwości trzymaj się od nich z daleka, jeśli chodzi o jakąkolwiek poważniejszą relację, również relacje erotyczne. Ja nagrałem o tym cały film Romans z mężatką w siedmiu aktach, który podlinkuję w opisie. Jak teraz zapewne przypuszczasz, w relacji Marka z Maszą no, wystąpiło mnóstwo komplikacji i rozczarowań, ale zanim do nich przejdziemy, zobacz jeszcze, jak on ją poznał, bo sposób poznawania kobiet w sumie był niezły, cytuję. Mieszka w tym samym mieście co ja, a poznaliśmy się przez lekcję języka polskiego. We wrześniu zeszłego roku włączyłem się w projekt wolontaryjny Mówimy po polsku, organizowany przez lokalny klub migranta. Organizowałem zajęcia dwa razy w tygodniu polegające na konwersacji, przełamywaniu barier językowych, przedstawianiu polskiej kultury, zasad gramatyki, ortografii i tak dalej. W międzyczasie uczęszczałem regularnie na zajęcia jogi, gdzie również było dużo dziewczyn zza wschodniej granicy. Koniec cytatu. Zarówno w książce, jak i w kilku filmach zalecam poznawanie potencjalnych partnerów w świecie realnym. Jako mężczyzna dobieraj sobie miejsca, w których jest naturalna przewaga liczebna kobiet. Jako kobieta szukaj tam, gdzie jest z kolei nadmiar mężczyzn. Dokładnie tak warto zrobić i Marek też to docenił, cytuję z jego maila. Wszystko bardzo mi się podobało, czułem rozluźnienie, poznałem fajnych ludzi, głównie kobiety. Bywało tak, że byłem jedynym mężczyzną na tej praktyce jogi. W miejscu, gdzie odbywały się zajęcia jogi, pierwszy raz poznałem Maszę, która później została moją uczennicą w klubie językowym. Koniec cytatu. Niech to będzie dla ciebie wskazówka, jeśli cierpisz na niedobór szeroko rozumianych relacji z płcią przeciwną. Powtarzam jeszcze raz, nie siedź na portalach, tylko szukaj miejsc, gdzie masz przewagę liczebną i jesteś jednym z nielicznych facetów. A jako kobieta, no to rób to dokładnie to samo, tylko w drugą stronę. No, ale zobaczmy, jak potoczyła się w początkowym okresie znajomość z Maszą. Cytuję. Z upływem czasu coraz bardziej zaczęliśmy się do siebie zbliżać. To już nie były tylko zajęcia językowe, ale wspólne spacery, wyjścia do kina i teatru, uczestnictwo w bankietach i wydarzeniach kulturalnych. Koniec cytatu. Jak dotąd mamy normalne, przyjacielskie relacje i mam do tego tylko jedno zastrzeżenie. Dlaczego na tym etapie robiłeś to tylko z jedną kobietą?
Przy każdej z tych aktywności mógłbyś, Marku, całkiem śmiało robić to mniej więcej w tym samym czasie z różnymi kobietami. Przecież tam się nic takiego nie działo. Szczególnie mógłbyś to robić, bo sposobności do nawiązania kontaktów no, nie brakowało ci z tego, co powiedziałeś. To pozwoliłoby ci wyrobić sobie no, pewną skalę porównawczą, jakie naprawdę są kobiety w normalnych, a nie romantycznych okolicznościach. To pomogłoby ci z kolei w późniejszych wyborach. I jeszcze do tego no, nabrałbyś sam wprawy w obchodzeniu się z kobietami, co znacznie zwiększyłoby twoją szansę w przyszłości. Same plusy. Moje obserwacje życiowe właśnie wykazują, że taka faza budowania wielu równoległych znajomości, mówię znajomości, nie związków, z płcią przeciwną, no jest konieczna, aby w przyszłości no, mieć, znaleźć kogoś wartościowego i zbudować dobry związek. Inaczej, no dziubiesz jak ta przysłowiowa kura, ślepa kura, która no może przypadkiem trafi na jakieś ziarenko, ale na tym bym nie polegał. Niestety Marek ani nie zaczął równolegle randkować i poznawać e, wiele kobiet, ale też no, nie postawił mocnej bariery na erotykę wobec faktu, że Masza była mężatką z dziećmi. To zawsze odradzam. To postawienie bariery byłoby pewnie łatwiejsze, gdyby miał porównanie i znajomości z innymi kobietami, inne możliwości. No, ale tego nie miał i zamiast tego zaczął się ześlizgiwać w relacje zupełnie innego rodzaju. Cytuję. W tym wszystkim tak się pochłonąłem, że nie zauważyłem nawet momentu, kiedy rozwinęło się między nami uczucie. Zacząłem kupować Maszy róże, spotykać się w różnych miejscach, całować, przytulać. Przełamywać jakiekolwiek granice. Z biegiem czasu nasze wspólne spotkania zaczęły nabierać charakteru romantycznego. Koniec cytatu. Biorąc pod uwagę niewielkie doświadczenie Marka z kobietami, to to, co się działo, było podwójnie niebezpieczne, bo w takiej sytuacji łatwo o tak zwane wdrukowanie. Co to jest wdrukowanie? No, przykładem wdrukowania jest na przykład jak piskle zaraz po wykluciu się, najpierw zobaczy jakiegoś człowieka, a nie ptaka, to potem traktuje tego człowieka jak swoją matkę i jako przedstawiciela gatunku z wszystkimi konsekwencjami. U ludzi często przejawia się to w przekonaniu, że ta jedna i tylko ta jedna, albo ten jeden i żaden inny, wobec osoby, z którą ktoś miał pierwsze, intensywniejsze doświadczenia seksualne. A to potem prowadzi do kontynuacji wielu toksycznych relacji. Przykłady znajdziesz na moim kanale w wielu filmach. Wracając do Maszy, to mimo że była mężatką, no też wykazała w którymś momencie inicjatywę ze swojej strony. Cytuję. W grudniu zeszłego roku ona zaprosiła mnie do swego mieszkania, jak mąż wyjechał do Warszawy. Spędziliśmy miłe chwile, pijąc prosecco, jedząc słone i słodkie przekąski przy blasku świecy. Od stycznia tego roku nasze uczucia zaczęły nabierać na sile, a intensywność spotkań jeszcze bardziej się nasiliła. Bardzo cieszyłem się, że spotkałem taką wyjątkową i czułą dziewczynę. Zawsze marzyłem o znalezieniu takiej kobiety. Koniec cytatu. Ja teraz mam dylemat. Normalnie założyłbym się, że oni wtedy zaczęli też ze sobą regularnie współżyć, ale wkrótce z dalszych cytatów zobaczysz, że chyba jednak tak nie było.
Napisz mi w komentarzu po obejrzeniu całego filmu, co o tym myślisz i co myślałeś w tym momencie. Zwróć też uwagę na dość typowe dla ludzi o bardzo małym doświadczeniu przekonanie Marka o wyjątkowości Maszy, jeśli chodzi o czułość i inne tego typu cechy. No to jest dość normalne, że jak nie masz doświadczenia, to cokolwiek dostaniesz, to potraktujesz to jako wyjątkowe. Marek też mówi, że zawsze marzył o znalezieniu takiej kobiety. To się często zdarza u zaślepionych ludzi. Naprawdę marzył o znalezieniu mężatki z dwójką dzieci? Tu mamy typowy przypadek tak zwanego efektu aureoli, kiedy pewne cechy człowieka, które nam się bardzo podobają, powodują, że zakładamy, że wszystkie inne jego cechy, o których nic nie wiemy, są równie wspaniałe. To jest bardzo poważny błąd i wystrzegaj się tego. Jeśli chodzi o Marka i Maszę, to ta znajomość nabrała też czysto praktycznego charakteru. Cytuję. Zacząłem Maszy pomagać w załatwieniu spraw związanych z leczeniem, sprawy urzędowe, umawianie wizyt do różnych specjalistów, w tym gastrologa, ginekologa i tym podobne. Również z jej synami byłem kilka razy w poradni rehabilitacyjnej, czy też u alergologa. Na początku wydawało mi się to normalne. Zwyczajna pomoc. Potem natomiast poczułem, że jest coś nie tak, czy po prostu nie chce mnie wykorzystać do rzeczy, których nie potrafi lub zwyczajnie nie chce zrobić jej mąż. Koniec cytatu. Ja na miejscu Marka też bym się nad tym zastanawiał, zwłaszcza że przecież ten mąż mieszkał z nią w jednym mieszkaniu. Mam ogólną radę dla ciebie, niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Wspieranie partnera jest całkowicie w porządku, jak masz partnera, ale nikt nie pokocha cię za to, jeśli wyręczasz daną osobę we wszystkim, co możliwe, albo co gorsza, przejmujesz jej jakieś rachunki. Wracając do Marka, to miał on jeszcze jeden dość wstydliwy dla niego problem, którym podzielił się też z Maszą, cytuję. Nawet Masza wzbudziła we mnie takie zaufanie, iż powiedziałem jej o swoich problemach zdrowotnych oraz fakcie bezpłodności, o którym nikomu nie mówiłem. Kilka razy wykonywałem już zlecone przez lekarza badania nasienia w klinice, za każdym razem wychodziły wyniki nieodpowiednio. Trochę ten fakt mnie przytłaczał. W perspektywie chciałbym założyć rodzinę i mieć szczęśliwe życie. Koniec cytatu. Do tego fragmentu to mam parę uwag. Po pierwsze, jeśli mężczyzna albo i kobieta z jakichś powodu są bezpłodne, to ten fakt dyskwalifikuje ich tylko, podkreślam, tylko w oczach osób, które koniecznie chcą mieć dzieci. No, w takim przypadku należy być fair i otwarcie o tym problemie powiedzieć. I to możliwie na tym etapie, kiedy znajomość nie nabrała jeszcze bardzo poważnego charakteru. Ale warto pamiętać, że nie wszyscy mężczyźni i nie wszystkie kobiety koniecznie chcą mieć potomstwo. Wtedy fakt twojej bezpłodności jest w ich oczach zaletą, bo nagle nie trzeba się martwić antykoncepcją. Marek mówi też, że chciałby założyć rodzinę i mieć szczęśliwe życie.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, że jest to bezproblemowo możliwe również w takiej sytuacji, kiedy nie macie dzieci. Dlaczego? No bo wbrew temu, co sądzi spora część społeczeństwa, która zresztą w sporej liczbie tkwi w nieszczęśliwych związkach, często z dziećmi, które ich lekceważą, a nawet nienawidzą, to można mieć ciekawe i spełnione życie bez potomstwa. I niech mi tu nikt nie wyjeżdża z tym podaniem szklanki wody na starość, bo taki powód posiadania dzieci to jest skrajny egoizm. Tak więc bez przesady z tą bezpłodnością. Wracając do sprawy badania bezpłodności Marka, Masza zaoferowała mu pomoc, cytuję. Masza, wiedząc o kolejnym terminie badania, zaproponowała, że możemy zrobić je razem, jako moja partnerka. Miałem pewne obawy, nigdy nie robiłem czegoś takiego z kobietą. Bałem się trochę aż tak intymnego zbliżenia. Natomiast wszelkie zapewnienia z jej strony, że przecież nic się nie stanie. Zrobimy to przecież z użyciem prezerwatywy, trochę mnie uspokoiły. Koniec cytatu. No ja w tym momencie jestem prawie pewien, że Marek był no, takim męskim wariantem dziewicy. I proszę, aby to nie był powód do głupich komentarzy pod jego adresem, bo będę bezlitośnie wywalać z tego kanału wszystkich, którzy się do tego nie zastosują. Marek przynajmniej miał jaja, żeby to wszystko otwarcie opisać i ma za to mój szacunek. Cała jego historia ma jeszcze bardzo bogaty ciąg dalszy, ale zacznijmy od samej procedury pobrania próbki. Ona jest dość obszerna, ale zacytuję całą, abyś mógł sobie wyobrazić, jaka tam była atmosfera i co się działo. Cytuję. Nastał w końcu ten dzień. Pięknie się przygotowała, założyła seksowną bieliznę i chciała zrobić mi przyjemność. Pojechaliśmy z samego rana pociągiem do miasta, gdzie mieściła się klinika. Na miejscu udaliśmy się do romantycznej kawiarni w samym sercu rynku. Wspólna kawa, deser i miłe rozmowy rozładowały trochę napięcie. W moim wnętrzu natomiast był niepokój i wiele obaw. Może też strach przed tym, co się stanie za około trzy godziny. Na miejscu w klinice przebiegło wszystko sprawnie. Wypełnianie ankiety, ostatnie instrukcje i przekazanie kluczy do intymnego pokoju. Tam mieliśmy godzinę, aby doszło do naszego zbliżenia. W pokoju była tylko mała, wąska, skórzana kanapa i niezręczne warunki. Masza zaczęła się rozbierać i pokazywać swoje ciało w tej pociągającej bieliźnie. Zaczęliśmy się całować, przytulać. Siedziałem w samych bokserkach na tej kanapie. Ona na mnie usiadła. Całowaliśmy się bardzo namiętnie, mieliśmy oboje przyspieszony oddech i podniecenie. Do momentu kulminacyjnego doszło bardzo szybko. Nie ukrywam, było przyjemnie. Później ona chciała, żebym trochę odczekał i dał jej również satysfakcję w sposób, jaki oczekuje.
Koniec cytatu. Jak widać, procedura, no niezależnie od późniejszych wyników badań, zakończyła się sukcesem. To, że odbyło się to trochę w mało romantycznych okolicznościach, no i do tego dość niezręcznie, to w sumie nic dziwnego, jeśli faktycznie był to dla Marka jego pierwszy raz. No bo jak co, jak przypomnisz sobie, jak to było u ciebie za pierwszym razem, to prawie na pewno stwierdzisz, że jesteś w klubie, gdzie odbywało się to no co najmniej niezręcznie, prawda? To jest normalne, dlatego i w tych sprawach nic nie przebije osobistej praktyki i doświadczenia. W wypadku Marka były to, jak się mówi, pierwsze koty za płoty. Cytuję z jego maila. Po wyjściu z badania byłem w lekkiej euforii, że nawet zgubiliśmy drogę do miejsca, do którego mieliśmy dojść. Poszliśmy na piwo, a następnie obiad. To był bardzo dobry dzień. W późniejszym czasie zaczęliśmy spotykać się już normalnie w różnych miejscach. Kochaliśmy się, obojgu nam się to podobało. Stało się to dla nas dość regularne. Koniec cytatu. Po pokonaniu pierwszych niezręczności to już było dość typowe, nie? Że jak fajnie idzie, no to starasz się delektować nowymi doświadczeniami na maksa. Ja to rozumiem bardzo dobrze. Z drugiej jednak strony, no Marek nie powinien stracić z oczu całej sytuacji, że Masza ma jednak męża i dwójkę dzieci. No plus parę innych swoich spostrzeżeń dotyczących jej charakteru, jak na przykład cytuję. Wszystko byłoby bajkowe, gdyby nie specyficzny charakter tej dziewczyny. Według mnie jest ona narcyzem. Lubi skupiać na sobie uwagę innych, być podziwiana i w centrum uwagi. Zawsze musi być po jej myśli i szybko ulega irytacji. Zawsze podkreśla, że jej językami miłości jest wspólny czas, podarunki i zaangażowanie do jej osoby. Pragnie ciągłej aktywności przebywania poza domem. Ogólnie rzecz ujmując, nie lubi rutyny i powtarzalności. Uważam, że to dobra cecha, bo zapewne nikt z nas nie lubi nudy. Byłoby wszystko okej, ale uważam, że w pewnych chwilach już przesadza. Po swojej pracy na czarno w poniedziałki jeździ na zajęcia polskiego i wraca do domu dopiero wieczorem. We wtorki po pracy jeździ do innego miasta na zajęcia nauki i śpiewu, ponieważ chce śpiewać w chórze. W środy jest tak samo. Dodatkowo w co drugi weekend Masza uczęszcza na zajęcia do Katowic, ponieważ uczy się na kosmetyczkę. Zazwyczaj w domu jest dopiero po dwudziestej pierwszej. Koniec cytatu. Tu jest kilka spraw. No, mówiąc, że ktoś jest narcyzem, to zawsze trzeba być ostrożnym, stawiając tego typu diagnozy jako laik. No, jak na razie Marek opisuje cechy, które ma wiele osób głodnych życia, a nie tylko wegetacji, no i pewne cechy narcystyczne tam się pojawiają. Dyskwalifikujące powinno być to, że Masza ma przecież męża i dzieci. No, zacznijmy na chwilę od tych drugich, cytuję. Przecież de facto nie ma jej ciągle w domu, co z dziećmi? Przecież chłopcy w okresie nastoletnim wymagają uwagi.
Jeden ma jedenaście lat, a drugi piętnaście. Wszystko jest dla mnie bardzo dziwne i zagadkowe. Koniec cytatu. Ja nie chcę być sędzią, ale jeśli chodzi o jej podejście, to wygląda to naprawdę bardzo niedobrze. Choć specjalnie mnie dziwi. Zaraz zobaczysz dlaczego, po tym jak dowiesz się coś o jej mężu, który przecież mieszka z nią, cytuję. Na co dzień jej mąż nie może jej dawać wszystkiego, bo pracuje jako informatyk. Dużo czasu spędza zamknięty w pokoju przed komputerem i ma w cudzysłowie swój świat. Pewnego dnia zauważył nasze rozmowy i doszło do spięcia między nimi. Pytał, dlaczego ten mężczyzna zwraca się do ciebie kochanie. Masza powiedziała mu, że to nic wielkiego, to po prostu przyjaciel. Jest samotny i szuka bratniej duszy, z którą spędzi czas, porozmawia, wyjdzie na spacer i tak dalej. Koniec cytatu. No to jest oczywiście grubo nie w porządku, jeśli mąż zarabia i o niczym nie wie, a ta kobieta naprawdę mu aż tak bardzo ściemnia. To się też niestety dość często zdarza. I to oczywiście powinno zdyskwalifikować Maszę do jakiejkolwiek relacji wychodzącej poza powierzchowne i chwilowe przyjemności. No niestety i takie kobiety zdarzają się i to zdarzają się niezależnie od narodowości, to podkreślam. Warto tylko pamiętać, że wbrew temu, co twierdzą różni goście zatruci Red Pillem, nie są to wszystkie kobiety, nie jest to nawet większość kobiet, tylko pewna, nawet i dość spora grupa, ale tylko pewna grupa. Dlatego trzeba się nauczyć szybko takie osoby rozpoznawać i mieć w życiu inne opcje, żeby takich ludzi szybko wywalać z naszego życia. I koniecznie trzeba umieć też dobierać partnerów na samym początku. Jeśli masz wątpliwości, to przestudiuj odpowiednie rozdziały naszej książki Sukces w relacjach międzyludzkich. A jak jesteś jak Marek, jak ten dochodzący partner, to uświadom sobie, że jesteś tak naprawdę na drodze donikąd, na której mogą, jak wkrótce zaraz zobaczysz, wystąpić bardzo różne problemy wszelkiego rodzaju. Marek niestety tego nie rozpoznał, cytuję. Z upływem czasu zaczęliśmy stawać się jak silni kochankowie, zgodni, zgrani ze sobą i starający się ukrywać wszystko przed otoczeniem. Wspólne wyjazdy, pobyt nad morzem jeszcze bardziej nas połączyły. Te wspólne wakacje okazały się bardzo udane. Zgodnie ustaliliśmy, czego chcemy, gdzie chcemy chodzić, co jeść i jak spędzać czas. Zabrałem ją również na koncert do miejscowego amfiteatru. Mieszkaliśmy razem w pokoju, byliśmy we wspólnym łóżku, chodziliśmy na plażę, kochaliśmy się często. Koniec cytatu. To na pierwszy rzut oka wygląda na sielankę, tylko że nawet Marek zaczął dostrzegać w tej relacji poważne rysy. Cytuję. Podczas tego pobytu coraz bardziej zacząłem dostrzegać jej dziwne i tajemnicze zachowanie. Pomyślałem, że może jestem zbyt wyczulony. W międzyczasie dowiedziałem się o kilku poprzednich relacjach Maszy, które polegały na wyjazdach z innym mężczyzną w ciekawe miejsca, gdzie ona nie musiała za nic płacić i otrzymywała od nich prezenty. Było mi z tym bardzo źle, nawet popłynęły mi łzy, ale naprawdę ją pokochałem. Koniec cytatu.
Ty, drogi widzu, zapewne już na pierwszy rzut oka widzisz, jaki charakter tak naprawdę miała ta relacja z punktu widzenia Maszy. No tylko, że tutaj u Marka występuje dość popularne zjawisko, które w następujący sposób określa niemieckie powiedzenie. Kiedy facetowi krew spływa do członka, to rozum ląduje w czarnej D. Na jakimś etapie życia pewnie zdarzyło się to każdemu mężczyźnie, no mnie też, ale trzeba szybko zorientować się, co jest grane i z tego po prostu wyrosnąć. Najlepiej wyrosnąć koło dwudziestki, a nie w wieku Marka. No, ale lepiej późno niż wcale. Marek jest przekonany też, że pokochał Maszę, a prawdopodobnie pokochał wyidealizowane wyobrażenie tej kobiety plus doznania, które ma z nią jak z nią sypia. To trzeba sobie jak najszybciej uświadomić, bo inaczej, tak jak u Marka, pojawiają się poważne zagrożenia różnymi głupimi decyzjami. Cytuję. W tym momencie nie wiem, co robić. Jestem już dojrzałym mężczyzną. Często zadaję pytania, czy jak będę miał swoje mieszkanie, to czy zamieszkałaby ze mną. Koniec cytatu. Jeśli widziałeś więcej moich filmów lub czytałeś Sukces w relacjach damsko-męskich, to już wiesz, że z drugim człowiekiem zamieszkujemy pod wspólnym dachem tylko wtedy, jak mamy z nim naprawdę bardzo dobrą i sprawdzoną, długą relację, sprawdzoną w różnych sytuacjach. Nigdy nie traktuj zamieszkania jako lekarstwo na problemy w związku, bo jest tylko jeszcze jedno gorsze, w cudzysłowie lekarstwo, a mianowicie wspólne dzieci. No, na szczęście ten najgorszy wariant wobec bezpłodności Marka nie jest możliwy, a i w tej sprawie mieszkania wreszcie zaczęło mu coś świtać, cytuję. Nie daje mi jednoznacznej odpowiedzi. Mówi zawsze, że nie jest bezpieczna i praca jej na czarno nie daje bezpieczeństwa finansowego. Powiedziała mi kiedyś, że w relacji nic nikomu nie może obiecać. W tym momencie zapaliła mi się czerwona lampka. Może to jej sposób na życie, żeby mieszkać z mężem, a tylko mieć przelotne romanse dla korzyści. Zrozumiałem, że może jestem naiwny i zaślepiony, a skończę jak poprzedni mężczyźni z jej relacji. Jak znudzę się jej i nie będę jej dawał tego, czego ona oczekuje. Koniec cytatu. Brawo, Marku, wreszcie próbujesz przynajmniej zdjąć zasłonę z oczu i dostrzegasz rzeczywistość, która wygląda znacznie gorzej niż twoje marzenia. Mówię niestety o tym, że tylko próbujesz, bo to <laughs> nie jest koniec twego maila, cytuję. Nie ukrywam, że bardzo się zakochałem i poważnie myślę o ślubie z nią. Proponowałem jej nawet pomoc przy rozwodzie. Ona stwierdziła, że nie jest to takie proste, ponieważ ma z mężem mieszkanie na kredyt na Białorusi, które spłaca jej mąż. Poza tym mąż jest jej gwarancją pobytu w Polsce, to jemu wszystko zawdzięcza i może dostać kartę pobytu. Koniec cytatu.
Jak widać, Masza narobiła sobie niezły bałagan w życiu i próbuje różnymi metodami to życie sobie urozmaicić. Dobrze, że Marek w końcu zadaje właściwe pytania, cytuję. Oglądając pana filmy w serwisie YouTube twierdzę, że jest pan doskonałym fachowcem i w związku z tym bardzo proszę o pomoc i doradę. Wyrażam również zgodę na anonimowe podzielenie się moją historią. Będę bardzo wdzięczny za pomoc i odpowiedź. To dla mnie bardzo ważne. Koniec cytatu. Marku, jak tak pytasz, to odpowiem ci wprost. Nie idź tą drogą. To jest sprawa Maszy, jak ustawia sobie życie, ale ty nie tylko nie musisz w nim uczestniczyć, ale w twoim własnym interesie powinieneś odciąć się od tego całego towarzystwa. Oczywiście, jeśli jesteś od niej seksualnie uzależniony, co nazywasz stanem zakochania, to nie jest to całkiem proste, ja to rozumiem, ale sprawa nie jest całkiem beznadziejna. Zacznij od tego, że najpierw spójrz prawdzie w oczy i zobacz, jak jest naprawdę. Wszystko jedno, jak bolesne to może być w twoim konkretnym przypadku. Jak znowu mówią Niemcy, lepszy bolesny koniec niż ból bez końca. Uświadom sobie, że masz przed sobą, mając tyle lat, jeszcze wiele, wiele lat życia i masz wiele szans spełnienia się też jako mężczyzna. No, dziewictwo już straciłeś. Teraz następny krok to popracowanie nad twoim podejściem do życia i umiejętnościami, które uczynią cię atrakcyjnym dla sporej grupy kobiet. Moja rada, na początek możesz obracać się w tej samej grupie wiekowej co Masza, czyli czterdzieści plus. Dlaczego? No bo jest w niej wiele interesujących pań, które nie potrzebują z twojej strony kasy, utrzymania, wspólnego mieszkania, tylko po prostu trochę towarzystwa, ciekawych rozmów i ewentualnie seksu. Zadbaj o to, abyś sam też prowadził ciekawe i urozmaicone życie. Wtedy <laughs> będziesz miał znaczącą przewagę nad większością mężczyzn w Polsce. Przestudiuj też nasz zestaw podręczników Relacje dwa punkt zero, bo faktycznie są to proste umiejętności, których większość ludzi niestety nie posiada. A potem korzystaj z życia. A jak chcesz mieć w przyszłości monogamiczny związek i mówisz, że to może być za późno, to pamiętaj, póki żyjesz, póki jest to możliwe. Ja ożeniłem się z moją super żoną Karoliną dopiero jak miałem sześćdziesiąt dwa lata. Na wszelki wypadek przynajmniej obejrzyj ten film o niebezpiecznych kobietach, żeby nie wpaść w jakąś pułapkę, a jeśli chcesz kupić zestaw książek Relacje dwa punkt zero, to tutaj masz link. Zapraszam też wszystkich do zapisania się na mój newsletter, w którym od czasu do czasu posyłam interesujące informacje i zaproszenia na spotkania. Powodzenia w Twoim życiu. Wszystkiego najlepszego.